Nasza Fundacja Pod Jasieniami Sztuka i Rzemiosło już po raz czwarty organizuje warsztaty w ramach cyklu pod nazwą Drzewo Inspiracji. Są to warsztaty dofinansowane przez Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Tym razem są to warsztaty grafiki, gdzie będziemy uczyć się techniki linorytu i techniki suchej igły. Te warsztaty są już czwarte z tego cyklu. Najpierw były warsztaty tkaniny, potem batiku i ostatnio były warsztaty malarstwa olejnego.
Linoryt to jest taka dziedzina grafiki warsztatowej należąca do druku wypukłego, gdzie matrycę wykonujemy z linoleum, gdzie za pomocą dłutek usuwamy te elementy, które chcemy pozostawić jasne w kolorze kartki. No jest to technika stosunkowo nowa, ponieważ zaczęto ją stosować dopiero po wynalezieniu linoleum, gdzieś tak pod koniec XIX wieku, natomiast wywodzi się to bezpośrednio z drzeworytu, który jest jedną z najstarszych technik, znaną jeszcze w starożytnych Chinach. Oprócz tego mamy też suchą igłę, która z kolei jest drukiem wklęsłym. Tam wszędzie, gdzie my pozostawimy ślad właśnie tą igłą, tam zbiera się farba i tam powstaje kopia rysunku. Dużo uczestników tych warsztatów brało udział również w poprzednich edycjach, więc ja też bardzo zachęcam wszystkich do eksperymentów, do mieszania kolorów, ponieważ taka najbardziej podstawowa grafika to czarna odbitka na białym papierze. Tutaj tych możliwości jest dużo więcej. Sam ten proces tworzenia dzieli się na takie dwa w zasadzie etapy. Jeden to jest praca nad matrycą, czyli właśnie rzeźbienie dłutkami w linoleum konkretnego wzoru i to jest ta taka praca bardziej cierpliwa, wymagająca właśnie czasu. A potem przechodzimy do prasy drukarskiej i wykonujemy odbitki, co jest może nawet bardziej kreatywnym momentem, dlatego że bardzo rzadko kończy się na jednej czarnej, klasycznej odbitce. Właśnie potem zaczynamy się zastanawiać, jaki domieszać kolor, czy może odbitkę powtórzyć, zrobić jakieś takie tła delikatniejsze, albo w ogóle, co jest też osobną techniką graficzną, Bierzemy rzeczy takie jak na przykład kawałek sznurka, zmięty papier, jakiś liść i po nakładaniu, nałożeniu farby przepuszczamy to przez prasę, tak żeby te wzory często takie bardzo abstrakcyjne po prostu z tego powychodziły. Mamy na tych warsztatach też jeden eksperyment taki zakończony sukcesem, ponieważ przez prasę drukarską przepuściliśmy koszulkę właśnie z taką matrycą i powstał po prostu nadruk logo zespołu, także są również takie możliwości. Ja, jak zresztą zwykle, jestem zachwycona i uczestnikami, i pomysłami, jakby całym wachlarzem tych możliwości, które daje ta taka na pozór prosta technika, gdzie wszystko jest albo czarne, albo białe, takie bardzo zero-jedynkowe, ale jednak ten rysunek i wszystkie te takie sposoby podejścia dają tutaj tak wiele możliwości, że można naprawdę się zachwycić i już po pierwszym dniu powstaje taka wystawa, którą można zobaczyć. Te prace się suszą, wisząc na sznurku, więc już w zasadzie od pierwszych momentów odbijania ten sznurek się zapełnia i wygląda bardzo malowniczo.
W ramach tych naszych warsztatów też organizujemy wystawę prac amatorów, osób, które są jakoś tam związane albo z naszymi warsztatami, albo z naszą fundacją. Tym razem są to moje ikony, które malowałam na przestrzeni kilku ostatnich lat.
Warsztaty są świetne i mam wrażenie tutaj, że na tych warsztatach w ogóle czas płynie inaczej, bo jak zagłębia się w tę technikę, to tak po prostu mija kilka godzin. I ja już w ogóle jestem kolejny raz na warsztatach linorytu tutaj w domu pod Jasieniami, bo to jest tak świetna zabawa, że no chce się wracać.
Ja muszę powiedzieć, że jestem po raz pierwszy na linorycie i bardzo mi się ta technika podoba, chociaż trzeba uważać na palce, bo dłuta, którymi się wykonuje te nasze prace, są naprawdę ostre, a materiał jest jednak twardy, więc trzeba uważać na palce. Natomiast cała sama atmosfera i ludzie, którzy przyjeżdżają na te warsztaty, pozwalają naprawdę odkrywać w sobie pokłady kreatywności. I ja się akurat dzisiaj bawię w pieczątki i to jest jedna z moich pieczątek, która tutaj, nie wiem czy to widać, ale jest, no, i którąś z kolei nałożoną już na ten obrazek. Nigdy się nie bawiłam w tego typu rzeczy i faktycznie po kolejnych warsztatach, bo to są już moje drugie warsztaty, pierwsze jako linoryt, ale drugie tutaj w fundacji, człowiek wyjeżdża odmieniony i już nie mówiąc o tym, że o technice, której się uczy, to jeszcze to takie współdzielenie tego całego warsztatu z innymi uczestnikami, którzy naprawdę otwierają oczy na różne techniki, na różne kolory. No jest super, po prostu fantastycznie.
W tej technice linorytu mam takie wrażenie, że czy to będzie prosta praca, czy praca skomplikowana, może wyjść coś naprawdę efektownego.
To jest taka magia tego linorytu, tak mi się wydaje.
Ale proszę się nie martwić, jeżeli Państwo uważają na przykład, że nie mają talentu, albo że to nie dla mnie, bo może za trudne, albo że będę się jednak nudzić, to na tych warsztatach naprawdę od takiego laika i naprawdę osoby bez talencia, można powiedzieć, można wyjść prawdziwym artystą, bo jak nie prowadzący, to uczestnicy po prostu razem omawiają te swoje prace, omawiają pomysły, podglądamy swoje prace wzajemne i naprawdę można się zainspirować i przede wszystkim miło spędzić czas.
Oprócz tego, że uczymy się ciekawych rzeczy, to możemy się zaprzyjaźnić z nowymi osobami. Jest to też integracja międzypokoleniowa. Mnie bardzo cieszy fakt, że coraz więcej osób z naszego regionu, z naszego terenu już słyszało o naszych warsztatach i przychodzą dość licznie. I są to właśnie też różne osoby, i osoby w wieku emerytalnym, ale także młodzi ludzie, którzy tam szukają właśnie trochę odskoczni od swojej pracy zawodowej.